To na bazie moich obserwacji powiem tak. Trzy, trzy, jeżeli przyjmiemy z tych wcześniejszych danych, które pokazywałem, że siedemset pięćdziesiąt tysięcy, dajmy na to, jest networkerów w Polsce, to trzy procent networkerów wykorzystuje internet do M L M-u. trzy procent. W tym pięć procent robi to źle, według mnie, bo nawet ja się dopiero uczę. U nas to jest bardzo nowa rzecz, ja się dopiero uczę, a to, co obserwuję i co robią inni, to jest normalnie tragedia. Jest tragedia i edukacja jest tutaj. Wy w ogóle powinniście, i Natalio, błagam cię, zwróć na to uwagę, Darku, błagam cię, zwróć na to uwagę w firmie nawet. Specjalne szkolenia z edukacji w nowych mediach. Bo, dlaczego? Bo dzięki nowym mediom możecie wystrzelić swój biznes w kosmos. Pamiętajcie, że M L M to jest biznes globalny. Internet jest globalny. Możecie wystrzelić swój biznes w kosmos, nie wychodząc z domu, pierdząc w stołki, za przeproszeniem, a jeżeli o tym zapomnicie i pominiecie, to nie to, że go nie wystrzelicie w kosmos, to ci, którzy młodzi ludzie z F M się za to wezmą i, i zrobią to źle, zniszczą wizerunek, zniszczą reputację. I zobaczcie, ja mogę realizować swoje cele, swoje pasje, swoje marzenia dzięki temu. Uszczknę coś z tego tortu, a teraz zobaczcie, co wy macie do spełnienia, jaką macie misję, jeżeli cholera siedzicie w samym środku tego torta. W samym środku. Teraz wam na sam koniec pokażę, ile F M ma lat. Pięć. Tak? Ale jeszcze nie ma. Biznes to jest biznes, ale narzędzie. To jest narzędzie. A wy macie takie narzędzie w postaci M L M, tak? I teraz robi się to tak. Podchodzę. Ile by tak z tego wziąć? Tyle. Cyk. Cyk.
Tyle. I to ma być dla mnie. Tak? sto tysięcy miesięcznie, dwieście tysięcy miesięcznie ma być krótka piłka. Tak jak ja siedem lat temu powiedziałem, robię tak. Przechadzałem się po Gołębiewskim, patrzę, a tu Beata ze swoim mężczyzną. Witajcie.
Witam.
Jak długo działacie w F M?
F M działamy od pięciu lat. Obecnie jesteśmy na poziomie orchidei amarantowej i właśnie pierwszy raz nowym Mercedesem w podróż. F M
Rozumiem. Czy od samego początku działacie wspólnie, we dwójkę?
od pierwszego dnia.
Jakie wrażenia z dzisiejszego seminarium?
No na pewno motywacja, szczególnie dla młodych, nowych, nie wierzących w siebie ludzi, że da się zrobić, że cel do osiągnięcia, a sukces przyjdzie na pewno.
Czy Mariusz tutaj poruszał dzisiaj wiele kwestii dotyczących też działalności w marketingu sieciowym. Takie rzeczy, z którymi ludzie sobie nie radzą, mają problemy. Czy były jakieś rzeczy, na które on wskazywał, a ja, z jakimi wy sobie nie dawaliście rady do tej pory?
No my w ogóle dziwnie zaczynaliśmy, bo myśmy nigdy w żadnym marketingu nie działali. To jest nasz pierwszy M L M, jaki robimy. No i z efektów, jakie po prostu odnieśliśmy, z, no, z samej tej pozycji, na jakiej aktualnie jesteśmy, no to yy, no mnie się wydaje, że firma F M i w ogóle to, co Mariusz mówił, całe to M L M to jest jedna firma, dzięki której naprawdę sukces mo- można odnieść w krótkim czasie, nie wiedząc nic o M L M-ie, tak jak myśmy zaczynali, nie działając nigdy w żadnej firmie i właśnie to, co powiedział, trzeba uwierzyć w siebie, wyznaczyć sobie cel i dążyć do tego za wszelką cenę, nie słuchać osób, ani siebie, tego drugiego ja, które coś mówi, nie uda się, nie wyjdzie.
Mhm.
Wszystko wyjdzie, wszystko się uda.
Co w takim razie robiliście przed działalnością w M L M-ie?
Mm, pracownicy służby zdrowia.
Czyli da się, każdy może.
Każdy.
Dla mnie jest to w ogóle bombowa sprawa, że ja mogę e, razem z żoną pracować w jednej firmie i nie jest to dla mnie jakimś... E, nie musiałem być e, narażony na jakąś rozłąkę e, w innym systemie pracy albo możemy działać sobie razem.
Przede wszystkim, przede wszystkim godziny pracy, jakie poświęcamy, jesteśmy razem, sami sobie wyznaczamy, ale co jest ważne, że jesteśmy razem i pracujemy kilka godzin dziennie, nie poświęcamy, tak jak mąż kiedyś osiem godzin pracy było, zarobki były jakie były.
Sami sobie wyznaczacie.
Teraz jest y, pracy mniej, pracujemy jakby jedna czwarta etatu, a zarobki jakby na czterech, pięciu etatach. To jest ta różnica.
Gratuluję, ży-, życzę wam diamenta co najmniej.
Dobrze. Kto z was był dzieckiem? A kto chce być dzieckiem przez najbliższe cztery godziny, żeby zobaczyć, jak to wszystko działa naprawdę? Bardzo dobrze. Uwaga! Więc tak.
To, że odkładam lizaki, nie oznacza, że zaraz będę klasnął. Dobra. I teraz tak. Przejdźmy do czegoś, co ma, co pozwala nam jeszcze więcej zrozumieć.
Brama tutaj.
Być może część z Was.
Sporo zdjęcia, jacyś ludzie, a później dziwne trochę to, no bo zwykle w Polsce takie smutni są.
Mhm. A czym pan się zajmuje?
Czym się zajmuję? A, to takie rzeczy. Nic ciekawego.
Nic ciekawego. A czy chciałby pan robić coś ciekawego w życiu?
No chyba każdy by chciał coś robić.
A jakie pan ma marzenia?
Marzenia, takie wielkie słowa. Nie wiem.
A cel?
Cel? Dużo pieniędzy.
Dużo pieniędzy.
No.
A co pan robi, żeby
Mnóstwo. No jak? Co robię? Myślę. Czytam gazety, kształcę się. Nie wiem, szukam, szukam sposobu.
Za darmo.
Tak?
Nie, w tej firmie nie ma nic za darmo.
No w życiu nie ma nic za darmo.
Tak, w naszej firmie też nie ma nic za darmo. Jeżeli ktoś ci kiedyś powie, że jakikolwiek marketing wielopoziomowy, wystarczy po prostu podpisać umowę i będziesz bogaty, no to troszeczkę cię oszuka.
A szkoda.
Szkoda, każdy by tak powiedział, ale z drugiej strony taki e, system pozwoli ci cieszyć się z własnego sukcesu.
Aha.
Bo jak dostaniesz w spadku, to nie będziesz tego szanował.
No coś o tym wiem.
Multimilioner.
Jest tutaj ze mną Arletta. Kurczę, no też dziwnie z firmy F M, tak dzisiaj jest. E, powiedz mi, Arletto, ty mm, słyszałem, niedawno zaczęłaś e, współpracę z tą firmą.
Tak, współpracę z firmą podjęłam dokładnie w grudniu dwa tysiące dziewiątego roku. Skończyło się tylko na technicznie podpisaniu umowy, ponieważ w związku z sytuacją rodzinną musiałam najpierw pochować mamę, dojść do siebie, no i od praktycznie siedemnastego maja podjęłam decyzję startu całkowicie. Pracuję bardzo aktywnie, buduję strukturę, robimy obroty. Mogę się pochwalić, że już nawet osiągnęłam premię sześcioprocentową w ciągu tych zaledwie paru tygodni. No i
Czy ja dobrze zrozumiałem? To są dwa miesiące działalności ciebie.
tak, tak, tak.
No to jestem w szoku. I powiedz mi, jakie plany na przyszłość w takim razie? Co chcesz osiągnąć?
E, to znaczy tak, biznesowo chciałabym osiągnąć poziom czarnej diamentowej orchidei.
Pamiętasz dzisiejsze szkolenie? Nie chciałabym, tylko osiągnę.
Tak, osiągnę, osiągnę na pewno. A tak prywatnie to mam takie, takie bardzo prywatne, osobiste marzenie zafundować mojemu mężowi dwudziestopięciolecie rocznicę ślubu na naszej wymarzonej Bora Bora.
Bora Bora. Pamiętasz dzisiejsze szkolenie? Nie mam marzenie, tylko kartka, długopis, wyznaczasz cele, kiedy je lecisz na Bora Bora. Tak?
Mam, mam, mam wszystko konstruktywnie zapisane.
Dzie- dziękuję i życzę Ci sukcesów.
Tak jak dzieci właśnie. Czyli jeżeli jest coś, co jest, jeżeli jest nowe coś dla mnie, moje, moje sto trzydzieści, co, co jest pomiędzy tym a tym? Jest coś, co nazywamy filtrami, które przesiewają wszystko, odrzucając mnóstwo rzeczy i wpuszczając tylko to, co ma dla mnie sens w danej chwili. To jest to, w jaki sposób ja chcę się poczuć, to jest coś,